Cześć kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w dzisiejszym dniu. Słuchajcie, siedzę właśnie sama w domu, tak jakoś, wiecie, tak mi się jakoś nudzi. Mówię, dobra, włączę na chwilę kamerę i sobie do Was chwilkę pogadam. Bardzo powiem Wam, że <laughs> kiedy zaczynałam te moje nagrywki na YouTubie, to była taka dla mnie odskocznia od dnia codziennego. Miałam wtedy dużo problemów i wiecie co, i tak chciałam sobie czymś zająć głowę, nie? I wiecie, a teraz to tak się w to wkręciłam, że jeju, no tak lubię tą, wiecie, tą relację z Wami. Ja tu wrzucam filmik, Wy mi piszecie komentarze, coś tam sobie rozmawiamy, piszecie do mnie na Instagramie. No po prostu tak się w to wkręciłam, że jak tak na przykład mam ze 2 dni, że nie nagrywam, to jakoś tak mi czegoś brakuje, wiecie? Was mi brakuje. <laughs> Serio. I wiecie co? Przywiozłam sobie paczkę z paczkomatu i mówię, pokażę Wam, co sobie zamówiłam. To znaczy nic tu szczególnego nie ma, to nie jest Avon, ale ogólnie ja też lubię, jak dziewczyny otwierają paczki i cokolwiek tam w tych paczkach mają, to ja lubię pooglądać, co tam mi przyszło. To ja też Wam pokażę, co mi przyszło. Parę dni temu, znaczy tydzień temu byłam chora, wiecie? I kiedy byłam u mojej pani doktor, to dostałam antybiotyk, dostałam dużo różnych innych leków, ale ta pani doktor powiedziała i bardzo duży nacisk na to kładła i dużo o tym mówiła, żebym sobie kupiła <clears throat> w sklepie zielarskim herbatę z kwiatu bzu. Tylko prosiła, żebym nie kupiła tego gdzieś tam w jakimś dyskoncie, w jakimś markecie, bo to nie o takie herbatki chodzi, tylko żeby to była taka herbatka prawdziwa z kwiatu bzu, najlepiej z ekologicznej uprawy, wiecie. I jako że ja wtedy byłam chora, się wtedy bardzo źle czułam, to nie chciało mi się gdzieś tam ileś kilometrów jechać do sklepu zielarskiego, wiecie, po tą herbatkę. Wykupiłam tylko leki w aptece i wiecie, i przyjechałam do domu, jak poczułam się troszkę tyci, tyci lepiej, to zamówiłam sobie w jakimś tam sklepie internetowym tą herbatkę i pokażę Wam, jaka to herbatka. I jeszcze zamówiłam sobie, wiecie co? No bo oczywiście ja tak mam, wiecie, że ja kiedy coś kupuję, to patrzę, czy darmowa wysyłka, nie? I coś tam domawiam, żeby tylko mieć darmową wysyłkę. A wiecie, to jest w ogóle nielogiczne, bo czasem to po prostu jest nieopłacalne, nie? Wiecie na pewno. <laughs> Czasem to jest nieopłacalne, ale no jakoś tak mam, że właśnie jak coś kupuję, to szukam, a może coś tam, a może coś potrzebnego będzie, że się załapię na tą darmową wysyłkę. I potem w efekcie, wiecie, do zapłaty jest dużo, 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 dużo więcej niż gdybym kupiła tylko tę jedną rzecz i zapłaciła za przesyłkę. Także tak. W środku tak to wygląda. Ja tego jeszcze nie rozpakowywałam ani nic, tylko wiecie, przecięłam nożykiem, żeby Wam tutaj nie szeleścić na filmiku. I zamówiłam sobie tak. Tutaj są, dwa opakowania tej herbatki zamówiłam.
O, jak to wygląda. Jakoś bez mi się z czerwienią kojarzył, z jakimś fioletem, a to wiecie co? O, ale sfatygowane <laughs> opakowanie. Ale na szczęście jest to jeszcze w drugiej torebce, więc nic się tutaj nie rozsypało. Myślałam, że jedno opakowanie zamówiłam, bo przecież nie wiem, czy mi to w ogóle będzie smakowało, ale zamówiłam, wiecie. No i tutaj pisze, że to jest herbatka ekologiczna, ziołowa, kwiat bzu czarnego. Jest cenionym surowcem wykorzystywanym w kuchni i ziołolecznictwie. Kwiat bzu czarnego 100%, także tak to wygląda. Wiecie co, zobaczymy, jakie to będzie w smaku, bo raz pamiętam, kupiłam sobie pyłek pszczeli, naczytałam się, jakie to ma cudowne właściwości i tak dalej. Kupiłam sobie pyłek pszczeli w takich granulkach. I wiecie co, to było dla mnie tak ohydne do picia. Tak ohydne do picia, nie dałam rady tego pić z niczym. I z sokiem próbowałam, i z herbatą, i ktoś tam na jakimś forum doradzał, żeby spróbować do jogurtu wsypać, czy tam do serka jakiegoś słodkiego. Próbowałam, wiecie co, nie mogłam. I odbijałam się tym za przeproszeniem i po prostu nie mogłam. Potem kupiłam sobie ten pyłek pszczeli w tabletkach i już było ok. I faktycznie ja wtedy, nie wiem, czy na ile ja sobie to wmówiłam, a na ile to na mnie działało, ale faktycznie czułam taki przypływ energii, taka się czułam, wiecie, nieospała, niezmęczona. Może akurat. I właśnie, no nie wiem, zobaczymy. Dziwna konsystencja jest tego, nie? Jakoś sobie wyobrażałam, że to będzie jakieś takie coś większe. No zobaczymy. Zobaczymy. W każdym razie to pani doktor bardzo mi tę herbatkę polecała, że właśnie ma dużo różnych właściwości odżywczych i że jest dobra w walce ze śluzem, jak właśnie człowiek jest chory, na te moje zatoki, że też ma mi dobrze robić ta herbatka, bo wiecie, ja mam przewlekłe zatoki, nie? Problem z zatokami. Potem zamówiłam <laughs> sobie, wiecie co? Visolvit Junior żelki, takie coś. Po prostu jak ja to zobaczyłam, to od razu miałam skojarzenie z moim dzieciństwem, kiedy ja byłam dzieckiem. I wiecie, i <clears throat> moja mama mi kupowała czasem Visolvit, Vibovit i mi to tak smakowało. Ja rozrywałam sobie taką tą saszetkę i ja tam palucha wkładałam i sobie tak, nie? <laughs> Moja mama chciała mi to z wodą wymieszać i żebym sobie to wypiła. A ja płakałam, że ja tak nie chcę. I właśnie ja sam ten proszek sobie wyjadałam. I jak zjadłam saszetkę jedną, to tak mi to smakowało, że chciałam drugą. A z kolei moja mama mówi, no nie można, no bo to jest jednak, wiecie, nie można było przesadzać, nie? Tylko jedna saszetka chyba na dzień mogłam sobie zjeść.
I wiecie, jak ja to zobaczyłam, jakoś no fakt, że ja się tym nie interesuję, czy Vibovit, Visolvit są dostępne w aptece, pewnie są, ale się tym nie interesowałam od wielu, wielu, wielu lat. I teraz to mi się wyświetliło i mówię, kurczę, żelki Visolvit, tak mnie to zaciekawiło. Mówię, dobra, zobaczę, czy po prostu, wiecie, czy to będzie jakoś smakowo, czy to będzie smakowo jakoś porównywalne z tym Visolvidem, który ja pamiętam ze swojego dzieciństwa. Ale tutaj się już nie przygotowałam, żeby sobie poradzić z otwarciem tego pudełka. Gdzieś mam tutaj nożyk, wiecie. Ale o, chyba się uda. Jest szansa na to, że się uda. Takie żelki. Takie żelki. Nie, w ogóle to nawet nie pachnie jak, wiecie, jak Visolvit, który ja pamiętam, a mam po prostu... No nie wiem, żelki, takie wiecie? Smakuje jak zwykłe żelki. Nie jak Visolvit, który ja pamiętam, też nie pachnie jak ten Visolvit. Ten Visolvit to ja pamiętam, kiedy się otworzyło tą saszetkę, to w ogóle sam ten zapach tego Visolvitu. No, a to pachnie i smakuje jak jakieś tam, wiecie, zwyczajne żelki. I tutaj zamówiłam sobie jeszcze, będę przez chwilę szeleścić, zamówiłam sobie olej lniany, z czego troszkę mnie to zaskoczyło, bo ja ogólnie lubiłam kupować olej lniany. Kilka butelek zużytych za sobą mam i zawsze, wiecie, zawsze było tak, że olej lniany przechowywałam w lodówce i kiedy kupowałam, to pani zawsze mówiła, że przechowywać w lodówce. Natomiast ten olej pisało w opisie, że przechowywać w temperaturze pokojowej. Nie wiem. Nie wiem czemu tak, wiecie? Spożywać na zimno, nie należy podgrzewać ani smażyć potraw. No ale właśnie no, zdziwiło mnie to, że ja zawsze wiedziałam, że <laughs> olej lniany się przechowuje w lodówce, a ten, że w temperaturze pokojowej. Ładna ta butelka w ogóle, nie? I oleju lnianego to ja używam tak, że wiecie, czasem jak sobie robię do pracy jakąś sałatkę, taką warzywną, to polewam sobie olejem tę sałatkę. Wiecie co?
Chciałam Wam jeszcze pokazać, chciałam Wam jeszcze powiedzieć, <laughs> jak już nagrywam dla Was filmik. Moja córka ostatnio, w ogóle na TikToku panuje jakiś taki trend, że w Biedronce pojawiły się leginsy i golfiki termiczne i po prostu jest taki szał na te leginsy i na te golfiki podobno. I wiecie, i moja córka przyjechała z uczelni i poszła prosto do Biedronki i mówi, weszła do Biedronki, patrzy tam na to stoisko, gdzie te rzeczy były i mówi, tak, są ostatnie leginsy. <clears throat> Więc szybko je wrzuciła do koszyka, nie? Przyjeżdża do domu i słuchajcie, rozpakowywuje, a to nie są leginsy, <laughs> tylko to jest golfik. Tylko to jest golfik i powiem Wam, że bardzo fajny materiał, to jest ten golfik termiczny. Taki tutaj, nie? W środku ma ten, fajny. Tylko na moją córkę jest za duży. I właśnie ona mi go sprezentowała. Słuchajcie, mam obawy, <laughs> mam obawy, że ja w niego nie wejdę. <laughs> Ale jeszcze go nie mierzyłam i po prostu wiecie co? On się dosyć mocno rozciąga. Dosyć mocno się rozciąga, ale i w ogóle odzież termiczna chyba ma to do siebie, że ona ma przylegać do ciała, nie? Ale właśnie nie mierzyłam go jeszcze, bo dzisiaj rano mi go Kamila dała. I wiecie, i nie wiem, czy on będzie na mnie dobry. Ale ten. Także przybył mi golfik do mojej garderoby, ale wiecie, jeśli będzie na mnie za mały, to u nas jest tak, że jeżeli na przykład moja Kamila coś sobie kupi i jest na nią za duże, to daje mi. I jeżeli na mnie jest to dobre, to okej, ale jeżeli na mnie jest za małe, a na Kamilę za duże, to wędruje to do mojej mamy, bo znowu moja mama jest taka pośrednia, że jest szczuplejsza ode mnie, ale no taka trochę bardziej od mojej córki, wiecie. Także tak. No i słuchajcie, i także tylko tą paczkę chciałam Wam powiedzieć. Z takich innych rzeczy to Wam powiem, że jestem na etapie czytania tej książki, która niedawno mi przyszła, Małgorzaty Mostowskiej, tej dziewczyny, wiecie, tej takiej znanej joginki z YouTube'a. To są takie, nawet jeszcze nie jestem w połowie, ale powiem Wam, że bardzo fajna książka. Bardzo fajna książka. Ja też lubię, wiecie co? No ja lubię takie tematy, to po prostu jeżeli ktoś lubi takie tematy, to wiecie, to książka polecam Wam w ogóle, czy lubicie takie tematy, czy nie lubicie, bo ta dziewczyna, ona takim fajnym językiem pisze, tak wiecie, no tak można sobie jakoś życia poprawić różnymi takimi zmianą nawyków, wiecie, fajna książka, fajna, polecam Wam, jeśli macie ochotę, to sobie kupcie. No i co? Ja z moimi perfumami <laughs> z Oriflame'a oczywiście się nie rozstaję, słuchajcie, wszędzie ze mną są.
I bezustannie ich teraz używam, nie? Nie mogę się nimi nacieszyć. No tak, tak tęskniłam za tym zapachem, że ja nawet nie byłam, wiecie, tego świadoma. Cieszę się, że je mam. Także teraz tylko te perfumy u mnie są, słuchajcie, i żadne inne. Nawet Tomorrow na razie <laughs> poszły w odstawkę. Także tak to wygląda, kochani. Dobrze, żegnać się z Wami już będę. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Dziękuję, że przychodzicie na mój kanał, że dajecie mi łapki w górę, że odzywacie się do mnie na Instagramie. Też bardzo Wam za to dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!